Hejka, ja jestem Zosia, witam Was w moim ogrodzie i zapraszam na dwuminutową pogadankę o tym, dlaczego chcę w tym roku spróbować swoich sił jako wiceprzewodnicząca do spraw wewnętrznych w białostockim P T S F-ie. Ale może znajdziemy sobie jakieś ładniejsze miejsce. Świetny kontakt z dziewczynami z P R Teamu, poznałam ten fragment organizacji właściwie z każdej strony i myślę, że mogę być naprawdę dobrym wsparciem dla przyszłych koordynatorów. Uważam się za osobę odpowiedzialną i taką, która potrafi zarządzać zespołem, a dzięki tej kadencji jako medialny po prostu wiem, że mogę pogodzić działalność w organizacji, życie prywatne i naukę. Jako internal chciałabym kontynuować rozwój Instagrama, ponieważ wielu z Was zwróciło uwagę na moją ciężką pracę nad nim, na tym, że pojawiają się ładniejsze zdjęcia oraz przede wszystkim bardziej dopracowane story. Jestem odważna i wygadana, a liczbę patronów medialnych, których pozyskałam w tamtym roku, uważam za mój osobisty sukces i każdemu z Was życzę takiego uczucia. Z nowości, które chciałabym wprowadzić, zawsze kusiły mnie transmisje na żywo. Sama lubię takie oglądać i widzę, jak wpływają one na zasięgi twórców. Sorki, ale zatrzymajmy się chociaż na chwilę przy tych piwoniach, bo tak krótko kwitną. Chciałabym, żeby w naszych social mediach pojawiało się więcej zdjęć i treści wykonywanych przez naszych członków. W końcu to oni tworzą tą organizację. Jak już pisałam w formularzu zgłoszeniowym, na pewno nie jestem największym luzakiem w P T S F-ie, ale mam poczucie humoru i chciałabym go trochę więcej wnieść do promocji. Chcę stworzyć lojalną, zgraną, ale przede wszystkim przyjazną drużynę P R, która już w tamtym roku pokazała, że nawet na ostatnią chwilę może realizować kreatywne, naprawdę świetne pomysły. A no i żeby nie było, że ja tylko taka pani od P R-u jestem. Mam inne pasje, lubię gotować, uwielbiam koty, uwielbiam czytać książki, uwielbiam podróże, kocham polskie morze. A no i śpiewać lubię, ale może innym razem. To na kogo głosujesz? Co? Na kogo? A, wiadomo na kogo. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się i mam nadzieję do zobaczenia niedługo.